Witam się z Tobą bardzo serdecznie. Dzień dobry. Z tej strony Małgorzata Popek. Dziś dzień drugi zapowiadanego takiego trzydniowego cyklu z nowymi pakietami, okazjami od Forever. Robię te live'y dlatego, że chcę dotrzeć do jak największej ilości osób, bo prawdopodobnie osobiście nie jestem w stanie Wam wszystkim przekazać tych informacji. To, co w ubiegłym miesiącu się w naszej firmie wydarzyło, a mianowicie firma wprowadziła bardzo korzystne pakiety dla nowych klientów. Dlaczego one są takie korzystne? Bo w tym pakiecie od razu macie produkty ze stałą zniżką 30%. I tą zniżkę macie już później na zawsze. Nie jest tak jak do tej pory, że na początku rejestrując się do firmy po to, żeby mieć produkty z rabatem, mieliście rabat zaledwie 5%. Teraz firma w tych naszych pakietach daje od razu 30%. Więc jeśli chcesz być klientem, który kupuje sprytnie, kupuje z rabatem z własnego sklepu internetowego, to koniecznie skontaktuj się ze mną, a ja powiem Ci, w jaki sposób zakupić ten pakiet. I dzisiaj, wczoraj prezentowałam taki pakiet bestsellerowy z naszym programem oczyszczającym C9, a dzisiaj chcę kolejny taki dedykowany pakiet dla nazwany Sport and Wellness. Czyli on jest skierowany dla sportowców, ale nie tylko, czyli dla takich osób, które świadomie dbają o swoje zdrowie, o swoją aktywność fizyczną. I to jest dla takich osób, które robią cokolwiek w kierunku swojej sprawności. Czyli nie muszą wyczynowo biegać czy uprawiać jakiegoś dużego, ekstremalnego sportu. Wystarczy, że dbasz o swoje zdrowie w formie spacerów, czy chodzisz na jakieś treningi, czy cokolwiek, ruszasz się, masz taką aktywność codzienną fizyczną, to ten pakiet będzie idealny, idealny dla Ciebie. Więc kochani, co znajdziecie w takim pakiecie skomponowanym specjalnie właśnie pod taką branżę? Więc tutaj mamy 4 litry naszego miąższu aloesowego i tutaj mamy po litrze z każdego smaku, po to, abyś mogła wybrać dla siebie na przyszłość najbardziej ulubiony smak. Tutaj mamy zwykły aloes, ten żółty, czyli taki podstawowy, z żurawiną, z dodatkiem żurawiny i jabłek, brzoskwiniowy i z mango. Także mamy 4 smaki do wyboru, dlatego w tym zestawie startowym mamy 4, żebyś mogła wybrać najlepiej odpowiadający dla Ciebie na przyszłość. Kochani, w tym pakiecie znajdziecie jeszcze dwa, oprócz tych miąższy aloesowych, znajdziecie dwa suplementy. Dwa suplementy, Jeden to jest term, który tak jakby wspiera proces przemiany materii. I tutaj właśnie dla osób takich aktywnych jest to bardzo ważne. I kolejny suplement, on jest w takich saszetkach pojedynczych, tu mamy 30 w tym opakowaniu, czyli L-arginina z dodatkiem, z kompleksem witamin. Tu są witaminy z grupy B, witamina C, witamina D3. Także można powiedzieć, że to jest taka bomba, w jednej saszetce bomba witaminowa. Jest on dedykowany i bardzo ulubiony produkt przez sportowców, dlatego że on daje dużo energii przed treningiem, w trakcie dużego wysiłku, w trakcie jakiegoś uprawiania sportu, czy długo, długo takiego dystansowego, czyli jesteśmy na jakichś zawodach biegowych, czy jedziemy długo rowerem, więc możemy sobie rozpuścić taką saszetkę i mieć w bidonie, czy w jakimś tam swojej ulubionej buteleczce, żeby w trakcie, żeby tutaj nawodniać ten organizm i dostarczać mu po prostu energii. Nie jest on dedykowany tylko dla sportowców. Czy nigdy nie zdarza Ci się jakieś spadki energii? Więc jeśli masz takie spadki, to taka saszetka RG jest w stanie Cię pobudzić i dać Ci takiego, można powiedzieć, powera do dalszych Twoich działań. Kochani, w tym pakiecie oprócz aloesów i tych dwóch suplementów, o których Wam właśnie przed chwileczką powiedziałam, znajdziemy produkty codziennego użytku, czyli takie dla siebie, dla naszego ciała, aby o nie po prostu najnormalniej w świecie w prawidłowy sposób dbać. Więc w tym pakiecie znajdziemy produkt taki jak dezodorant. Dezodorant, który jest bez soli aluminium, to jest najważniejsze, eliminuje zapach potu, jest mega wydajny, bo wystarcza na przynajmniej pół roku, więc jest uniwersalny też dla kobiet, dla mężczyzn. Ulubiony produkt wielu, wielu osób, więc możemy sukcesywnie pomału wymieniać swoją łazienkę na naturalną, czyli na produkty aloesowe naturalne. Więc mamy w tym zestawie dezodorant. Kolejnym produktem, który mamy w tym zestawie, jest pasta do zębów. Pasta do zębów, która jest bez fluoru. To jest bez żadnych właśnie takich trujących dodatków. Oprócz aloesu w swoim składzie ma propolis i mentol. Bardzo wydajna, wystarcza na bardzo długo, bo wystarczy takie małe ziarenko. I tutaj jak mamy jakiekolwiek problemy w jamie ustnej, czy z zębami, czy po prostu z płytką nazębną, czy z dziąsłami, to propolis rewelacyjnie będzie tutaj poradzi sobie z wszelkimi jakimiś właśnie takimi problemami w jamie ustnej. Kochani, w tym zestawie znajdziecie jeszcze mydełko aloesowe.
Ja określam to mydełko, że ono się nadaje od maluszka do staruszka, dlatego że można nim spokojnie i bezpiecznie myć już niemowlaki. Jest rewelacyjny do higieny intymnej, do golenia, do wymycia całego ciała. Nie musimy mieć właśnie takiego produktu, mamy porządek pod prysznicem. Gdy mamy więcej osób w domu, nie musi być produkt dla kobiet, dla mężczyzn czy dla dzieci. Mamy jeden produkt, którym może umyć się cała rodzina. Jest bardzo, bardzo wydajny właśnie. Później zamiast jeszcze tego mydełka mamy dwa produkty z takiej właśnie serii takiej myjącej, myjąco-pielęgnującej. Mamy żel pod prysznic, jeśli on jest taki też bardzo, bardzo delikatny. Żel pod prysznic i tutaj bardzo duże takie wydajne opakowanie balsamu do ciała. Bardzo delikatna konsystencja, szybko wchłaniająca się. I tutaj przede wszystkim te wszystkie produkty, o których mówię, to są produkty oparte na aloesie. Więc z automatu nasza skóra będzie zregenerowana, nawilżona, w odpowiedni sposób nawodniona. Więc kochani, to są takie produkty, jeśli chodzi o produkty myjące. O, jeszcze mamy szampon. Szampon do włosów, też bardzo wydajny, który właśnie też dla takiego codziennego stosowania jak najbardziej, bez żadnych problemów. Ale jeśli mamy jakiekolwiek problemy ze skórą głowy, z jakimiś łojotokowymi sprawami, z łupieżem na przykład, no to ten szampon bardzo fajnie nam tutaj sobie poradzi. Dlaczego? Dlatego, że ma w sobie aloes. A aloes radzi sobie z wieloma dolegliwościami. Kochani, nasz hit, czyli galaretka aloesowa, to jest tak jakby ten czysty miąższ aloesowy, o którym wcześniej wspominałam, osadzony na obojętnym nośniku żelowym. Więc galaretka jest rewelacyjnym produktem na wszelkiego rodzaju oparzenia, owrzodzenia, jakiekolwiek problemy skórne. Możemy ją stosować do twarzy jako maskę, czy do ciała, czy na oparzenia, czy cokolwiek nam się wydarzy, co nie wiemy, jaką maść zastosować, jaki krem, czy zewnętrznie coś mogłoby nam pomóc. Na pewno galaretka z tym sobie poradzi. Można testować, sprawdzać, bo najlepszy klient jest ten, który przetestował coś na własnej skórze. I myślę, że ja jestem takim klientem własnego sklepu, dlatego że od 10 lat używam tych produktów i wiem, jak one działają na moją skórę, na skórę Na skórę moich najbliższych i na osoby, którym te produkty poleciłam, bo najcenniejsze dla mnie to są właśnie informacje zwrotne od klientów, od zadowolonych klientów, którzy właśnie niejednokrotnie mówią, że dzięki produktom aloesowym wyprowadzili sobie różnego rodzaju problemy, z którymi borykali się dość długo. Kochani, w tym zestawie znajdziecie jeszcze krem aloesowo-propolisowy. On ma taką gęstszą konsystencję ze względu na propolis, więc on nadaje się jak najbardziej do twarzy, ale też do takiej twarzy problematycznej, typu z przebarwieniami, z trądzikiem, z egzemą, z łuszczycą. Więc tutaj dwa składniki aktywne, aloes i propolis. One zregenerują i naprawią naszą skórę, jeśli zajdzie taka potrzeba. Tutaj jeszcze zostały mi z tego zestawu do omówienia dwa produkty. Aloe First. Można powiedzieć, że to taka pierwsza pomoc w domu. Tutaj mamy jeszcze tak, że on jest tak w sprayu, czyli mamy tutaj taką nakładkę, żeby można było sobie dozować, gdzieś tam psiknąć <laughs> na skórę. Dla mnie osobiście, ja mam bardzo dobre doświadczenie z tymi dwoma produktami, gdyż moja karnacja jest taka, że niestety moja opalenizna nie jest brązowa, wręcz opalam się na czerwono i zazwyczaj w okresie takim letnim u mnie pojawiały się oparzenia skórne, słoneczne, ale odkąd poznałam te dwa produkty, bardzo szybko sobie z tym radzę. Moja skóra już nie cierpi tak jak kiedyś, więc tutaj po takim opalaniu intensywnym spryskuję całe ciało Aloe First i moja skóra jest nawilżona i zregenerowana i już nie mam tych problemów, które miałam kiedyś. Kochani, ten Aloe First jest produktem wielozadaniowym, nadaje się jako wcierka do skóry głowy, jak również do całego ciała. On jest takim, można powiedzieć, że można nim dezynfekować różnego rodzaju problemy na skórze, czy jakieś rany, otarcia, czyli on będzie działał dezynfekująco. Tutaj oprócz aloesu, propolisu mamy jeszcze 11 ziół, które bardzo fajnie tutaj będą też koić nasze ciało. I na koniec został mi do omówienia ostatni produkt, czyli Aloe Cooling Lotion, czyli jest to taki żel chłodzący. A tutaj jak omawiamy, że jest ten zestaw dedykowany dla osób dbających o siebie, jak również dla sportowców, ale to idzie zawsze w parze, bo jeśli ktoś jest sportowcem, czy jest osobą aktywną fizycznie, to zazwyczaj takie osoby, one umieją dbać o siebie. One zwracają uwagę, to są ludzie świadomi, a oni zwracają uwagę, czym się smarują, czym się myją i co łykają. <laughs> Więc ta maść chłodząca, ona na wszelkiego rodzaju zakwasy, czy coś nas bolą nam, nie wiem, plecy, czy coś nas zawieje, czyli takie bóle, można powiedzieć, różnego rodzaju na takie stawowe. Też właśnie ten cooling lotion będzie nam wszystko bardzo fajnie regenerował, po prostu będzie działać też przeciwbólowo. Kochani, tyle, taka duża ilość produktów, którą tu wszystko przedstawiłam, jest zawarta w tym jednym zestawie, który bardzo serdecznie Wam polecam. Już macie do wyboru dwa zestawy, ten, który wczoraj przedstawiłam i ten, który dzisiaj, więc do koloru, do wyboru, w zależności jakie masz potrzeby, co dla Ciebie byłoby lepsze, bo te zestawy są bardzo zbliżone cenowo do siebie. Ten akurat kosztuje 1550 zł, więc jest to mega okazja, mega okazja, że w takiej cenie możecie dostać właśnie te produkty. I co Wam daje jeszcze taki zakup takiego zestawu? To nie jest tylko to, że masz stałą zniżkę na produkty 30%, bo to jest jeden z elementów. I oczywiście większość osób na tym poprzestanie, bo chce kupować produkty prosto od producenta i to ze zniżką. I oczywiście jak najbardziej Was do tego zachęcam. Ale jeśli zaangażujesz się w to, że zaczniesz stosować te produkty i będziesz z nich mega zadowolona, to zapewne zaczniesz się tym dzielić z najbliższymi czy z swoim otoczeniem, więc będziesz mogła też polecać te produkty, a firma za to Ci będzie płacić prowizję. Ale to już są kolejne tematy, które oczywiście zapraszam Cię na rozmowę w tym temacie, jeśli będziesz miała dodatkowe pytania w tym temacie. Kochani, gwarancja satysfakcji. To jeszcze chciałabym powiedzieć przy tych pakietach. Klient, któremu sprzedajemy produkty, on ma gwarancję 30-dniową satysfakcji. Jeśli dany klient nie będzie zadowolony z produktów, może zwrócić te produkty do firmy. Która firma daje taką gwarancję? Chyba tylko Forever, dlatego że jest tak pewna jakości i skuteczności swoich produktów. Więc kochani, jak najbardziej zachęcam Was do nabycia sobie takiego pakietu, abyś mogła poczuć na własnej skórze potęgę aloesu. I do tego serdecznie Cię zachęcam. Jeśli będziesz miała dodatkowe pytania albo będziesz chciała zakupić sobie taki pakiet, to oczywiście służę pomocą. Miłego popołudnia dla Ciebie.